No cześć kochani, robimy czytanko na listopad dla lwa. Co tam u lwa w listopadzie? Patrzymy, kochani, na miłość, pracę, co najlepszego do osiągnięcia i wy z każdym znakiem zodiaku. Dobra. No. Takie rzeczy będziemy zaraz sprawdzać. Lwiaczek. Jeszcze raz i lecimy. Lew na listopad. Dobra. Zobaczmy. Zacznijmy od miłości. Zacznijmy od miłości. Co my tu mamy? Single, wiecie co? Jeżeli ktoś będzie, powiem szczerze, nieudolnie bardzo z wami flirtował w tym miesiącu, to tak, taki trochę może dystans, bo jest pokazany dziwny flirt, trochę coś nieszczere, jakieś mieszanie komuś w głowie, mieszanie komuś w emocjach, ktoś myśli, że coś czuje, mówi, że coś czuje, nie wiadomo co to jest, potem to znika. To jest takie bardzo ulotne i bardzo manipulacyjne. Jeżeli, nie daj Boże, jest gdzieś dziwny lew, który ma na sumieniu jakieś dziwne flirty poza swoim związkiem, jeżeli ma związek, no to powiem szczerze, dobrze to nie wygląda. No to tyle wam powiem. No. To jest jedna rzecz, oczywiście to nie jest jedyne. Zaraz będziemy patrzeć, co jeszcze. Ale jeżeli ktokolwiek teraz mnie słucha i myśli, o kurde, może to do mnie, bo w sumie to ja mam tendencję do dziwnego flirtu, albo zabiera się ze mnie jakaś dziwna osoba, która właśnie tak nie wiadomo pisze, a potem znika na 3 dni. A potem się znowu odzywa, a potem znowu znika. Nie wiem. Nie wiem, czy bym się w to bawiła. <clears throat> No. Nie wiem, kochani, czy bym się w to bawiła. Jeżeli chodzi o pozytywną stronę tego, to nauczycie się czegoś. Czyli przyjdzie do was coś dziwnego, będziecie to obserwować, będziecie patrzeć na te wszystkie jakieś tam lampki ostrzegawcze i tak dalej, i tak dalej. I potem będziecie dużo mądrzejsi. Będziecie mieć jakieś doświadczenie i potem jak będziecie kolejne osoby poznawać, to już będziecie mieć taką lekcję. To jest taka mini lekcja, nie jakaś strasznie nie wiadomo jaka, ale jeżeli lew by się zaangażował za bardzo w to coś, no to może być niezadowolony później, ale jest to lekcja. Natomiast jeszcze jedna rzecz do związków. Jeżeli macie relację, To jest, słuchajcie, trochę trudny miesiąc. Ja do każdego znaku to mówię, że to jest jakieś te planety, nie planety, Merkury, nie Merkury, dziwadła różne się dzieją w tym miesiącu. Ludzie się będą kłócić, ludzie będą kłamać, ludzie będą dziwnie się zachowywać. Będzie taki ogólny trochę niepokój w listopadzie. Taka energia jest. I mając świadomość tego, dobrze by było, żeby pary, jeżeli się kochają i chcą razem żyć w zgodzie, unikały dogryzania sobie i sprawiania sobie przykrości. Nie jest to nic, z czego byście później nie wyszli. Jest pokazane, że oczywiście nawet jeżeli będą jakieś złośliwości i jakieś takie chwilowe nieprzyjemności, to później będzie naprawa tej sytuacji. Ale no ja wiem, czy to potrzebne komu. No. To wam mówię, żeby mieć świadomość, że mogą być takie sytuacje nawet w dobrych relacjach. Dobra? <clears throat> Dobra, zobaczmy co jeszcze. Zobaczmy, co jeszcze. Także single, wy uważajcie, bo wam się pokazuje, nie powinniście jakoś strasznie ucierpieć, chyba że, no bo to może być osoba, którą dopiero co poznacie w listopadzie, albo już żeście poznali, ale taka świeża jakaś rzecz. Ale to może być też coś, co próbuje do was wracać, coś, o czym już wiecie, że jest niestabilne, że miesza w głowie i tak dalej. Ja nie mam wrażenia, że singiel w tym czymś, w tej energii odnajdzie nie wiadomo jakie coś tam nie wiem, na resztę swojego życia i że będzie stabilizacja. Nie mam takiego wrażenia. Ale nie mam też pokazane, że singiel jakoś będzie bardzo cierpiał, że będzie bardzo płakał i tak dalej. Może być trochę rozczarowany, ale nie mam pokazane, że będzie bardzo cierpiał. To jest tak, jakbyście byli już poza tym cierpieniem. Być może ta osoba kiedyś, kiedyś już was zraniła, dla tych, dla których jest to wracacz, prawda? Albo osoba, która cały czas krąży. No. Więc raczej nie powinno to dotknąć waszego serca w taki sposób, żebyście ucierpieli. Ale jakaś tam lekcja, żeby nie dawać komuś szansy, żeby nie słuchać jakiegoś bajdurzenia, no to jakaś tam lekcja dla jakichś lwów to jest. Oczywiście jak inny znak tego słucha, może być tak, że lew to robi komuś. Jest pokazana osoba, która może was bardzo pragnąć i może chcieć z wami takiej relacji seksualnej. Tu mówię do każdego lwa, nie tylko do singli, również do zajętych lwów. Nie mam wrażenia, że powinniście cokolwiek z tym człowiekiem robić, ponieważ ta osoba jest bardzo niestabilna i nawet bym się zastanawiała, czy na pewno uczciwa w 100%. No, zastanawiałabym się nad tym. Natomiast może to być osoba, która lubi przeforsować swoje. No, która będzie chciała was może nie tyle do czegoś zmusić, ale no bo jak lwa zmusić, ale w jaki sposób zmanipulować, nakłonić albo skusić.
I ta osoba <laughs> pokazuje, że jest cierpliwa. Co to jest w ogóle? Że jest cierpliwa. Bo tak bardzo chce robić rzeczy z lwem. Nie związek, nie rodzinę, nie dzieci, nie wielką miłość. Tu nic takiego nie ma. To w ogóle nie ma połączenia dusz, nie ma połączenia serc. To jest po prostu sytuacja mocno, no niestety negatywna, ale kusząco seksualna. No tak to wygląda. No. Więc uważajcie. Spokój was uratuje. Przeczekanie tego okresu. Jak jest retrogradacja Merkurego, to bardzo często też jakieś dziwadła wracają, także wiecie. Absolutnie nie mam wrażenia, że należy z tym robić cokolwiek, z tym człowiekiem. No. Jeżeli macie niestety niefajną relację z jakimś toksykiem, albo z osobą, która jest porywcza, albo z osobą, która się łatwo wkurza, to już powiedziałam na początku, no niestety ludzie będą tacy, będą mieli, jak to się mówi, krótszy zapłon. Mogą być kłótnie, mogą być awantury, kłótnie. Jeżeli jesteście oboje w miarę świadomi, albo przynajmniej jedno z was jest bardziej takie łagodne, no to może aż takie te kłótnie nie będą, bo jest też pokazane jakieś przeczekiwanie czegoś. No, przeczekiwanie. Ale jeżeli macie na przykład barana, jesteście wy i baran, albo zresztą dobra, nieważne jaki znak, ale jakiś taki inny, który ma, mówię, krótki zapłon, no to może być, no to może mogą być kłótnie, no może być trochę nieprzyjemnie, no co wam powiem, no. Ale jeżeli chcecie, żeby relacja trwała i żeby było dobrze, to po prostu przeczekać ten okres, kiedy jest taka bardzo kłótliwa energia w powietrzu. A ci, którzy mają ochotę na romans, nawet jeżeli są zajęci, albo ci, którzy są singlem i mają ochotę na nowy romans, na nowe coś tam, coś tam, ja was ostrzegam. To może być miłe na chwilę, ale ja nie mam wrażenia, że to jest dla was dobre. Zrobicie, co będziecie chcieli, ale miejcie gdzieś tam z tyłu głowy, że powinniście uważać. Tylko tyle mówię. Zobaczmy, co w pracy. Zobaczmy, co u lwa. Pracy w listopadzie. Co w pracy w listopadzie. Jeżeli pracujecie z jakimiś kobietami, to są jakieś kobiety, które z wami chcą rywalizować albo które udają, że są przyjaciółką, że was lubią, że coś tam. Uważajcie na baby w pracy. Tyle, tyle. Jeżeli jest możliwa taka sytuacja, że jakaś kobieta rzeczywiście chce z wami rywalizować albo wam czegoś zazdrości, to jej energia próbuje jakoś was, ja nie wiem, co ona robi, być może jakieś rytuały albo czary, ale próbuje was tak trochę wybić z równowagi. To się nie uda, także spokojnie. Lew stoi silny, absolutnie niewzruszony, bardzo kreatywny i bardzo przedsiębiorczy i pewny siebie.
Lwu nic się nie stanie. Ja wam tylko mówię, że gdybyście czuli albo od konkretnej osoby dziwny vibe, taką dziwną wibrację, albo tak po prostu z dupy nie wiadomo dlaczego nagle czujecie, że a nie wiem, czy robić to, a czy robić to, a nie chce mi się, a co jak mi się nie uda. Takie coś, co normalnie wam nie przeszkadza w pracy, nie pojawia się. Weźcie pod uwagę, że może wam ktoś wysyłać taką energię. Byłaby to osoba, jak to powiedzieć, że no, a właściwie, a Jezus Maria, co mnie obchodzi, najwyżej się obrazi ta osoba, jeżeli słucha. Byłaby to osoba bardzo słaba, która nie potrafi tak jak lew, ale no chciałaby lwu pogorszyć. To nie jest pierwszy raz. Słuchajcie, ja nie wiem, kogo wy tam macie w tej pracy, co to w ogóle jest? To nie jest pierwszy raz, jak lwu wychodzi wredna pipcia, słaba, bez talentu, bez jakiegoś, nie wiem, co ona jeszcze mogłaby chcieć, co wy macie, nie wiem, kreatywność, no nie ma tego babinka, no. No niby taka bida z niej, no wiecie o co chodzi, ale ma takie zadatki na takie, a zrobię rytuał, a rzucę czar, a coś tam, coś tam. Ona tego nie musi robić świadomie, ona może po prostu myśleć, myśleć, a niech się lwu nie uda, a lew stoi taki niewzruszony. Komicznie to trochę wygląda i tak powiedziałabym, że mi tej baby szkoda, gdyby nie to, że ona do lwa tutaj przychodzi z czymś dziwnym. No to weźcie, przestańcie. No weźcie, przestańcie. Uważajcie na jakieś nowe propozycje współpracy, jeżeli chodziłoby o takie, co przychodzą od jakiejś kobiety w listopadzie. To tutaj tak ostrożnie z tym. Ogólnie kartę na pracę macie doskonałą. Albo idziecie w stronę króla, albo już jesteście królem, czyli na szczycie. Możecie mieć bardzo dobrze prosperujący biznes, możecie mieć wysokie stanowisko, możecie mieć obietnicę wysokiego stanowiska, możecie też otrzymać wysokie stanowisko w tym miesiącu. Absolutnie lew jest niewzruszony, niewzruszony, ale ktoś w tajemnicy chciałby lwu zaszkodzić, ale przychodzi z tak nieudolną energią. Wiecie, dlaczego lew stoi niewzruszony? Bo lew stoi w innej wibracji a ta osoba próbuje zaszkodzić lwu z niższej wibracji. I to tak to idzie w stronę lwa, idzie i tak gdzieś opada przed lwem. Tak jakby ktoś chciał rzucić w was piaskiem i by nie trafił i tak gdzieś obok was by ten piasek gdzieś tam opadł. A wy byście tak popatrzyli, co ty we mnie rzucasz, to kurde, nie trafiłeś. No to na takiej zasadzie. Lew ma bardzo dobre, bardzo stabilne karty na pracę i tego się trzymajmy. No. Dobra. Lećmy. Możecie współpracować z jakimś mężczyzną i to jest pokazane lepiej, niestety, niż współpraca z kobietą. Niestety, ale tak to wygląda. Współpraca z mężczyzną, zwłaszcza jeżeli on ma własną firmę, jest bogaty, umie robić pieniądze. Lwu by się współpraca z mężczyzną w tym miesiącu udała. Tyle, nic więcej. Nie mówię, co jest najlepszego do osiągnięcia.
Nie wracanie do czegoś łajzowatego, nie dawanie czemuś kolejnej szansy, mimo że się podoba i że kusi. Ja już o tym mówiłam, nie będę do tego wracać. Druga sprawa, poprawa jakości snu i wyjście z jakiegoś lęku. Jeżeli gdzieś jest coś, czego lew się obawiał, nawet jeżeli to jest związane ze snem, bezsenność, niewyspanie. Wyjście z jakiegoś lęku jest pokazane jako jedna z rzeczy najlepszych do osiągnięcia. Co jeszcze? Opuszczenie, porzucenie jakiegoś problemu, jakiejś osoby. O, opuszczenie baby. Uuu. No, nie wiem, jeżeli wyście myśleli, lwy, że to jest wasza przyjaciółka albo jakaś, nie wiem, kto to może być, no ktoś taki, że niby miał być bliski, oj, to może tutaj coś wyjść na jaw. Ta baba jest podobna trochę do tej, co w pracy coś chciała robić lwu, ale może nie, no. Jest pokazane opuszczenie jakiejś niewłaściwej relacji, porzucenie, odwrócenie się plecami do osoby, która nie jest dobrze nastawiona wobec lwa. I dla niektórych to jest po prostu relacja wracająca, seksualna i bardzo kusząca, a dla innych to niestety może być nawet coś w rodzaju przyjaźni. Niestety, ale może tak być. Dobra. Lew z każdym znakiem zodiaku. Lew z każdym znakiem zodiaku. Od baranka do rybek. Od baranka do rybek. Zobaczmy. Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, spełnienie marzeń, dzieci, radość, cudowne emocje, bratnie dusze, miłość, wow, rewelacja. Z bykiem wyjście z biedy, więcej pieniędzy lub oferty, wygoda, poprawa sytuacji albo utrzymanie dobrej sytuacji z bykiem. Z bliźniętami dziwnie, kłamstwo na temat albo czegoś, co jest robione przez internet, albo na temat jakiejś zagranicy, podróży zagranicznej, kłamstwo, albo ktoś coś ukrywa. No, jeżeli macie dobrą relację z bliźniętami, może to ma być niespodzianka. Jest na razie kłamstwo, bo ktoś coś ukrywa. Ukrywa na temat internetu lub zagranicy. Z rakiem dziwnie, bo jest pokazana jakaś osoba, która nie jest dobrym mężem, czy nie ma dobrego małżeństwa. Jest osoba jednocześnie, która nie bierze rozwodu, ale też osoba, która kimś chce rządzić. Pytanie, czy to jest wasza relacja, czy wy macie romans z tym człowiekiem, który tak traktuje na przykład swoją żonę albo męża. Dwa lwy mają brak stabilizacji i brak brania na siebie odpowiedzialności. Jeżeli jest problem w związku, ani jeden lew, ani drugi nie bierze na siebie odpowiedzialności. Może być też zamknięcie, wyjście z tej relacji i to dla kogoś będzie ulga.
Z panną jest pokazane odpuszczanie czegoś, ale jednocześnie jeszcze gdzieś jakieś kuszenie. Ktoś lub coś kogoś kusi, ale ktoś pokazuje, że musi odpuścić, musi się uwolnić, ale jeszcze nie jest do końca uwolniony. I uważajcie na toksyczne panny, albo panny uważajcie na toksycznego lwa. Z wagą jest pokazane nie uwolnienie, odblokowanie sytuacji, czyli coś rusza energetycznie i pójście na kompromis, dogadanie się, pójście na kompromis. Więc całkiem taka, no, taka równowaga jest pokazana, całkiem pozytywna. Może nie jakiś wow, ale jest okej. Ze skorpionem wybaczenie i ustabilizowanie związku albo zamknięcie jakiejś przeszłości, większa stabilizacja, więcej poczucia bezpieczeństwa. Z strzelcem jest pokazane rozliczenie, jest pokazane jakaś decyzja, poważna decyzja i jest pokazany rozwój, to może być naprawa sytuacji albo nauczenie się na błędach. Z koziorożcem jest pokazane uratowanie sytuacji i polepszenie sytuacji. Więcej pieniędzy lub więcej szczęścia w tej relacji. Jeżeli nie jesteście razem, to ten moment, ten miesiąc może coś ruszyć w kierunku waszej relacji. Coś się może ruszyć. No. Z wodnikiem, no jedno o drugim marzy. Mamy pokazanego i lwa, i wodnika. Mam dwie karty. Jedno oznacza wodnika, drugie lwa. Co to kurde jest? No bratnie dusze, bliźniacze płomienie, no jak zwał, tak zwał. Nieważne, nieistotne, nie trzeba nazywać. Ale jest pokazana bardzo, bardzo bliska relacja i marzenie o sobie. Ja nie wiem, czy wy jesteście razem, ale jedno o drugim marzy. To tyle na pewno mogę wam powiedzieć. Bardzo, bardzo dużo emocji, bardzo silna relacja, nierozerwalna. Jeżeli jesteście razem, no to to są dobre karty dla was. Z rybami dziwnie, bo jest oferta, którą ktoś może odrzucić. Ofertę, jedna osoba składa ofertę, a druga osoba może tą ofertę odrzucić. I co ciekawe, ja nie mam wrażenia, że ta osoba chce odrzucić tą ofertę. Ja mam wrażenie, że ta osoba myśli, że musi odrzucić tą ofertę. No, takie buty. No właśnie. Dobra, karta wyroczni dla lwa. Przestań oddawać innym swoją moc. W tej chwili przestań. Jezu, się przestraszyłam trochę. Dobra, kochani, sprawdzajcie przede wszystkim wedyjskie znaki, ale nie tylko. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Na spokojnie wszystko bierzemy. Widzimy się niedługo. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.